Siemano majsterki, dziękuję wszystkim subskrybentom i tym, co dają lajki. To jest największa motywacja dla mnie i może razem w końcu skończymy ten remont tutaj na górze, bo już nie mam siły do tego. Dobra, dzisiaj zajmiemy się tą ścianą. Regipsami sobie ją zabudujemy, ale oczywiście majster jest wyposażony dobrze i mamy taki oto pistolet do wkrętów. To będzie moment, jak to mówią. Będzie chwila, moment i po robocie. <laughs> Miejmy nadzieję, że będziemy umieć to używać. To co? Najpierw sobie rozmierzymy, jak to będzie wyglądać. Ale już tak wstępnie sobie patrzyłem, to na początek tylko będziemy musieli uciąć dwudziestkę, a potem idą całe. No i potem na drugi raz, bo będziemy na dwa razy zamykać. To co? To majster to złoży do kupy i będziemy coś tu zamierzać. Majster wam zrobi mały instruktaż. Tutaj sobie możecie ściągnąć, dokręcać. Ona się nie kręci, dopiero jak dociśnie, to ona dopiero wtedy się zaczyna kręcić. Co tutaj? Tutaj jest ta maszynka do tego, do wkrętów. Tutaj sobie można regulować głębokość tego, długość wkręta. Tutaj głębokość można sobie regulować. Tu są przyciski do ściągania. O. Zakładamy. Tutaj jest przód, tył. I zakładamy taśmę sobie tutaj dołem i tutaj. O. I wtedy jak dociskamy to, to się przesuwa do przodu taśma. Także tak to wygląda. Tu sobie można przyczepić do spodni. Cyk. Rureczki mamy już pozaciskane. Tutaj będzie grzejnik jeden, ale to dopiero później sobie zrobimy, jak będzie już stelaż i piana. To tutaj mamy zaciśnięte. Tutaj też mamy zaciśnięte. Tutaj musiałem zostawić, bo trzeba tutaj włożyć jeszcze trzy profile. Bo tu brakuje profili. To musimy trzy profile włożyć. Wełnę już mamy uzupełnioną. I co? Tutaj już mamy zrobione też. Tutaj będzie szło na dół to wszystko. To mamy pozaciskane trójniki.
Tylko tu na górę będę musiał go wymienić, bo on nie jest zaciśnięty. Na trójnik łukowy czy kolano łukowe, coś takiego, nie wiem. Bo to mi hydraulik zaciskał. Także nie wiem, będę musiał się dowiedzieć w sklepie. To tutaj też już mamy zaciśnięte ładnie. No i co? <clears throat> I tutaj też już mamy zaciśnięte. Także miedziawica zaciśnięta. Pora się brać za tą ścianę. Będziemy ją zabudowywać. Ten peszel to puszczę sobie, tam sobie wezmę, wytnę dziurę i puszczę tutaj za tą belką. Bo on tak tu będzie szedł gdzieś, bo tu będzie gdzieś łóżko stało pod tym oknem. I będzie grzejnik też tam. Także trzeba będzie tam podciągnąć kabel do kinkietów. No i co? Chyba tyle. Bierzemy się za robotę. Pierwszy kawałeczek mamy docięty. Wyszło nam na 20. Bo musimy dać sobie tutaj. O, tak. Żeby tu jeszcze łączenie następnej płyty było. I teraz będziemy jeszcze robić tak, że płyty gdzieś się będą kończyć na tej wysokości. Te pod spodem, bo te górne będą troszeczkę wyżej się kończyć, żeby była mijanka. I żeby tutaj potem te rurki wszystkie połączyć, jak będzie ta ściana w tą stronę. O, bierzemy machinę majstra. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. O, ładnie dolega do ściany. I teraz tak, pytanie. O, wzięliście?
What?
To będzie moment. To będzie moment. Tylko sobie troszeczkę dwa obrociki w tą stronę, żeby głębiej brało. Te pierwsze płyty nie trzeba tam jakoś Bóg wie ile wkrętów tarmosić. Parę sztuk wystarczy. O, ładnie dociąga. Jeszcze nawet można obrocik dać. O, majster by się przewrócił prawie. Dobra, jeszcze na dole damy jednego. Jakoś, takoś.
Widzicie? I tak to będzie leciało. Lecimy z następną. Trzeba najpierw dociąć, jakoś wyciąć tą belkę i będziemy lecieć dalej z robotą. Majster rysunek techniczny zrobił. Ciekawe, czy to będzie pasować tutaj. Tutaj ma pasować. I sobie przeliczyłem, żeby cała płyta szła. Gdzie ja to mam narysowane? Gdzieś tutaj. O, jest. Żeby cała płyta, potem ściąć całą płytę, to tutaj sobie od podłogi rozmierzyłem 65, a tu będzie schodzić ta cała. Czyli pierwsza warstwa będzie schodzić do 65 tutaj, a druga warstwa będzie schodzić do 2,60. I potem tą płytą sobie dojadę dolną najpierw tutaj, a potem całą zamknę tu, żeby była mijanka na 20 zrobiłem. Także będzie chyba gitara. Dobra, bierzemy się za przecięcie tego i zaraz zobaczymy, czy to będzie pasować tam. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to się wkurzę. Dobra, wycinki zrobione. Sprawdzimy, czy to pasito. Ciężkie te płyty jak cholera. Siedzi, siedzi, siedzi. I co? Jak to wygląda? Powiedzcie mi. Elegancko, kurde. Majster. Ty się nie pominąłeś z tym. Z przeznaczeniem. O kurde, coś mi tu uciekło. Co jest? O! Masakra. Będzie? Stój ta. To jest jeden. Dobra, jeszcze jednego gdzieś złapiemy. Żeby się nie ten. Może się troszkę przesunę. Dobra. Nie poleci? Nie poleci. Kurde. Picadelo, bum bum. Oby tak dalej. Dobra, na górze będzie taki pasek, bo później cała płyta będzie dochodzić do samej góry. Tutaj mam kreski porobione, żeby było w poziomie. O, coś takiego. Ale coś tu mi nie pasuje.
Kurde mać. A wy nie patrzycie? Czemu nic nie mówicie, że krywo? O, teraz będzie, nie? Kurde mać. W lewą stronę to raczej nie przykręcę. Jest, wszystko jest. Do trzech razy sztuka. O, dobra. Siedzi. O. I dobra. I lecimy teraz całą. Teraz damy całą. I będzie gitara. Powinno być pasować na dole. Wszystko w linii powinno być. Dobra. Bierzemy się. Już mamy pierwszą płytę wystartowaną. Tak to wygląda. Jest idealnie w pionie. Docięta elegancko. I teraz wychodzi łączenie tutaj, na tym. Także jest 40 cm zakładu, a na dole jest 20. Także też będzie gitara. Jedziemy dalej. Tutaj mamy już tą całą założoną. Tam końcówkę jeszcze muszę wełnę dopchać. O, ale to i tego profila dokręcić. Ale najpierw muszę tam z tyłu wełnę włożyć, a dopiero potem profila dokręcić, bo nie włożę tam wełny. Na razie bierzemy się za tą drugą warstwę. Będziemy się włączać co chwilę. Teraz będziemy przykręcać drugą płytę. Majster sobie zrobił taki stelaż, żeby było wszystko w linii, bo potem jak idzie z klina, to nie mogę trafić w profile.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Tu mamy już dociętą. Miejmy nadzieję, że wytrzyma to.
Coś takiego. Nie wiem, te profile są jakoś dziwne. Dobra, i teraz już się będzie trzymać. No, teraz będzie w poziomie elegancko. Trzy płyty są już przykręcone. Tak to się prezentuje. Tutaj muszę ją tylko podokręcać. I co? I teraz musimy tą dolną teraz przykręcić. Najpierw musimy wełnę upchać. Upchamy sobie wełnę. I wychodzi tak troszkę dziwnie, bo ta druga warstwa wyjdzie mi na tym profilu, na połowie tego profila. Tutaj. I taki malutki kawałeczek trzeba będzie jeszcze dokręcić. Ale tu i tak będzie ścianka postawiona tak jak ta kreska. O, tak jak te rury idą. Także zakryję to, nawet nie trzeba będzie szpachlować. Także tak to wygląda. Nawet idzie to sprawnie. Na dole jest fajna linia. Ja sobie deskę dokręcam, żeby było równo. I jest elegancko. Dobra, biorę się za dalszą część. Wełna jest włożona. Tu ten peszel jakoś puścimy w tej ścianie. Chyba. Bo nie wiem jeszcze, jak to ma iść. Czy do góry, czy na dół. Ten prąd. Teraz sobie założymy płytkę. Mamy dociętą. Dobrze, że majster ma ten sprzęt, to jakoś to idzie fajnie. Kurde, kreski sobie nie zrobiłem. A, dobra, będę widział. Chyba będzie, nie? Tu jeszcze damy. O, No i elegancko. Teraz wytniemy sobie na górze. Na ten peszel też coś się wytnie. I będzie miodzio. Także oglądajcie dalej. Tu już mamy zamkniętą na pierwszy raz całą ściankę. Tu elegancko majster wyciął na peszel. I co? Teraz sobie przykręcę tą deskę, żeby linia była. O, coś takiego. I na to sobie postawię płytę. I ją sobie przykręcę. I tam potem ten kawałek. I powinno być gotowe. O ile nam ta deska nie pierdyknie. To sobie przykręcimy tą deseczkę. Oczywiście pewnie nie ten bit. A jak? Nie ten bit, ale majster gdzieś tu miał tego bita. Dobra. Teraz tutaj sobie wkręcimy w profil, żeby nie wyrwało. Jeszcze kawałek dalej, o. Za krótki. <laughs> Oj. Gdzieś tu miałem dłuższe wkręty. Mamy już wkręty. Teraz tak, złapiemy sobie najpierw tutaj do profila. I tutaj do profila. Tutaj paroma. Żeby ta płyta nie wyrwała. No i dobra. Przykręcimy sobie jeszcze ten paseczek tutaj. Nie chciałem dawać całej płyty, bo szkoda. A tu i tak będzie ściana, to nie będziemy musieli dużo szpachlować.
No i dobra, zostanie nam tylko ten malutki tutaj kawałeczek i będziemy mieć ścianę zamkniętą, bo dołu na razie nie zamykamy, bo trzeba zrobić próbę wodną, czy nigdzie nie cieknie na złączkach. No to wymierzę sobie ten ostatni, przykręcę i będzie gotowe. To co, ściany mamy pozamykane, elegancko, wszystko się trzyma, tylko pozostaje podokręcać więcej śrub, ale to sobie majster zrobi poza odcinkiem. No i co? Kolejna bardzo dobra robota. Oby tak dalej szło. Dół będziemy zamykać później, jak zrobimy próbę, czy gdzieś na kolankach nie cieknie. No i co? No i to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę. Do następnego. Nara, paka, cześć.